Dzień dobry, witam serdecznie Panią. Odpowiadam na pytania w sprawie pracy. Pierwsza kwestia to, czy poradzi Pani, poradziłaby Pani sobie na tym stanowisku, które w tym momencie Pani zaoferowano? Okej. Czy Pani miałaby przygotowanie, tak? Być może Pani w siebie nie wierzy. Spytajmy kart. Czy Pani miałaby przygotowanie do tego, żeby pracować na stanowisku osoby kontrolującej? Cesarzowa. Hmm. Wie Pani co, ja bym powiedziała tak, że moim zdaniem, jak patrzę na tą kartę cesarzowa na stanowisku kontrolera, to ona oczywiście przygotowanie ma, bo to jest cesarzowa, czyli ja powiedziałabym, że bardziej wynika to z tego, że Pani w siebie nie wierzy, ani to, że, a nie, a nie dlatego, że Pani nie ma umiejętności, bo jak kto, jak kto, ale cesarzowa umiejętności ma. Natomiast czy cesarzowa byłaby dobrą kontrolerką? No chyba by Panią zawsze serce bolało, gdyby było coś nie tak, bo cesarzowa bardziej otacza opieką, służy pomocą, aniżeli stoi z kijem, kontroluje i pogania. Więc, e, więc Pani rola na tym stanowisku, myślę, że byłaby nieco odmienna. Mogłaby Pani stworzyć coś takiego. W sensie nie stać z kijem, tylko kontroluję, ale pomagam. Pomoc dzięki kontroli lub przez kontrolę, tak? Jakby zaoferować gotowe rozwiązanie na czyjś problem, jeśli takowy zaistniał. Więc tu myślę, że no póki co ta cesarzowa, czy pani miałaby przygotowanie, żeby tam pracować? Tak, aczkolwiek e, przygotowanie pani ma no właśnie do tego, żeby dbać, żeby się troszczyć, tak jak cesarzowa. Czyli ta praca kontrolera mogłaby nie być zgodna z pani prawdziwą duszą i naturą. Naturą osoby właśnie, która daje, a nie zim, na zimno kalkuluje, tak? I szuka czyichś błędów. No nie jest to wdzięczna praca i ona, myślę, no nie zaspokajałaby tej właśnie pani potrzeby troszczenia się. No dobra, ale pierwsze pytanie, no mamy na tak, czyli pani miałaby przygotowanie do tego. Następnie boi się pani, czy by pani sobie poradziła, tak? Czwórka kielichów.
Czy by sobie Pani poradziła? Czy byłby ktoś, na kim Pani mogłaby się oprzeć, kto by Pani pomógł? I pytanie finałowe. Jaką odpowiedź dać Pani przełożonemu? Ja myślę, że ja myślę, że tak. Na pomoc czyjąkolwiek nie ma Pani co liczyć. Byłaby Pani sama z tym wszystkim. Jaką dać odpowiedź przełożonemu? Karta umiarkowania i jeszcze nie dawać, i jeszcze przeciągnąć. O ile się da, o ile można. No, karta umiarkowania sama w sobie jest niespieszna, czyli tutaj jaką y, dać odpowiedź? No przede wszystkim niespieszną, ale jeszcze mam jedną tutaj jakby myśl, że mogłaby Pani, karta umiarkowania tyczy się zdrowia. Jaką dać odpowiedź? No to może być tak, no jeszcze tam mój stan zdrowia jest taki i taki, zatem no proszę, żeby tam się tam coś wstrzymać. Yy, drugi, no ja chętnie pracowałabym w jakiejś jednostce związanej ze zdrowiem, prawda? No ale jeszcze muszę zrobić porządek tam z pewnymi sprawami i dopiero jasno mogę się wypowiedzieć. Także tutaj wyrażenie też takich swoich obaw, tak? Bo tu naprawdę nie ma komu pomóc. Nie wiem dlaczego, ale jest to tak niewdzięczne stanowisko w piątce mieczy. Tam każdy jest jakiś pogoniony, prędzej czy później. I czwórka kielichów. O, kwestia jeszcze do zastanowienia. Tu mnie jeszcze, czy dlaczego tutaj... A, teraz jak się ten pani przełożony do tego odniesie? Proszę bardzo, paź denarów. On będzie dalej proponował pracę. Przede wszystkim tak, myślę, że to nie jest człowiek, który chce panią zwolnić. Mamy pracę, siódemka kielichów, no albo na przykład z osobami uzależnionymi, bo co on może zaproponować? Pracę z osobami uzależnionymi, tak? Z młodzieżą uzależnioną od czegoś tam, używek wszelakiego typu. To jest pierwsza informacja. Druga informacja to jest taka, że w siódemce kielichów mamy różne propozycje, czyli nadal mamy rycerza denarów, powoli, powoli, różne propozycje, żeby pani się czuła czwórka buław, żeby pani miała taki swój azyl, poczucie bezpieczeństwa, czyli to nie jest osoba, która chętnie by panią wyrzuciła z pracy, ten pani przełożony.
Czy byłaby szansa otrzymania tej innej posady w charakterze pomocowym? Tu karty podpowiadają, że tak jakby byłby to powrót do tego, co już było i wejście drugi raz do, do tej samej wody, to jest raz. A i tak, i tak by Pani stamtąd odeszła. Dla mnie, jeżeli już w ogóle mówimy o jakimś Pani charakterze pomocowym, to praca z ludźmi uzależnionymi od narkotyków, od alkoholu, czy instytucjami, które takimi ludźmi się zajmują też, być może z ramienia Urzędu Gminy też jest jakaś jednostka i Pani tam dobrze by się sprawdziła i wtedy ta rola tej cesarzowej matki, szczególnie jeśli chodzi o młodzież, szczególnie jeśli chodzi o dzieci, cesarzowa jest matką, stąd jakby moje sfokusowanie na, na, na młodych ludziach, tak? Znaczy ja nie mówię, że to pięcio-dziesięciolatki uzależnione są, ale młodzi ludzie, tak? Nastolatki, szkoła, tego typu rzeczy. Natomiast jakby całość, jak mówimy o innym charakterze pomocy, to tutaj nie za bardzo, wydaje mi się, Pani by była zadowolona, a wyciągnęłam sobie, czy, czy ta właśnie z tą młodzieżą, proszę bardzo, karta świat. Karta świat z, to, z tą uzależnioną młodzieżą, a ta kontrola, dwójka denarów. No, ewidentnie praca, y, pierwsza karta, która wyszła, cesarzowa, tak? I mogłabym nie dociągać, y, nie wyjmować żadnych kart oprócz tej cesarzowej, dlatego że tak naprawdę ona powiedziała nam wszystko. Czyli przygotowanie do pracy y, Pani posiada. O to bym się nie martwiła. Na pomoc żadną fałszywych doradców raczej też to Pani niepotrzebne. Czy Pani by sobie poradziła w tej kontroli? Poradziłaby sobie Pani, aczkolwiek musiałaby Pani stworzyć jakby zupełnie inną, inny mieć pomysł na, na, na tą kontrolę. Nie taki standardowy. Idę i coś tam robię. Nie. Bardziej wspierająco, bardziej mm, otoczenie opieką, sugerowanie rozwiązań, tak? A co do samego przełożonego, nie udzielać jeszcze odpowiedzi, jeszcze sprawę odwlec i powiedzieć swoje zdanie, gdzie by tak naprawdę Pani czuła się najlepiej. Dziękuję bardzo.